Znamy ustalenia Komitetu Politycznego PiS. Radosław Fogiel z nową funkcją. Anita Czerwińska. Komitet Polityczny PiS zdecydował w sprawie funkcji statutowych. Poseł Fogiel sekretarzem do spraw międzynarodowych. Komitet Polityczny PiS w nowym składzie zaakceptował regulamin i zdecydował w sprawie obsady organów i funkcji statutowych. Rzecznikiem partii i zastępcą pozostają osoby pełniące dotąd te obowiązki. Poseł Radosław Fogiel otrzymał też nową funkcję sekretarza do spraw międzynarodowych, poinformowała Anita Czerwińska. W środę odbyło się pierwsze posiedzenie Komitetu Politycznego PiS w nowym składzie, który, jak przypominała na briefingu rzeczniczka PiS, został wybrany przez Radę Polityczną na początku lipca, kiedy to odbył się kongres PiS. Czerwińska poinformowała, że w środę podjęto kilka uchwał, m.in. Komitet Polityczny PiS zaakceptował dotychczasowy regulamin, który będzie dalej obowiązywał. Pozostałe uchwały dotyczyły wyboru organów i funkcji statutowych. Jeśli chodzi o reprezentację finansową, czyli o te osoby, które mają pełnomocnictwa do składania oświadczeń woli, to tutaj się nic nie zmieniło, powiedziała Czerwińska. Poinformowała, że została powołana nowa funkcja, sekretarz do spraw międzynarodowych, którym został poseł Fogiel. Jeśli chodzi o rzeczników dyscyplinarnych, to tutaj zostały trzy osoby, senator Maria Koc, poseł Karol Karski oraz poseł Leonard Krasulski. Jeśli chodzi o funkcję rzecznika i zastępcy, to tutaj również nic się nie zmieniło. A sekretarzem Komitetu Politycznego został pan Piotr Milowański, powiedziała Czerwińska. Rzeczniczka dodała, że podczas obrad Komitetu Politycznego PiS toczyła się bardzo interesująca dyskusja, która dotyczyła kwestii, które już poruszaliśmy podczas kongresu, także tych kwestii statutowych. Fogiel, pytany o plany związane funkcją sekretarza do spraw międzynarodowych, stwierdził, że są one zgodne z planami zakreślonymi podczas powoływania w styczniu w PiS Biura do Spraw Międzynarodowych, którego został wtedy szefem. Różnica jest w zasadzie czysto formalna. Przy okazji zmiany statutu, kongres wprowadził funkcję sekretarza do spraw międzynarodowych, wyjaśnił. Poseł dodał, że taka funkcja istnieje w większości partii politycznych na świecie. Jest to osoba, która zajmuje się kontaktami z partiami politycznymi bliskimi ideowo w innych krajach Europy i świata, dodał. Czerwińska i Fogiel byli też pytani o program Polski Ład, jego promowanie oraz zaawansowanie negocjacji z porozumieniem wicepremiera Jarosława Gowina. Czerwińska zaznaczyła, że rozmowy o Polskim Ładzie są prowadzone przy każdej okazji, gdyż jest on, jak zaznaczyła, w tej chwili dla nas najistotniejszy. Zapewniła, że przede wszystkim kierownictwo partii, ale także posłowie są niezwykle aktywni w regionach.
Wspierają ich w tym samorządowcy, a także działacze struktur Prawa i Sprawiedliwości. I oczywiście nie będziemy ustawać, pomimo wakacji, w dalszym promowaniu plus Polskiego Ładu Plus, powiedziała. Fogiel dodał, że do tej pory odbyło się już ponad 100 spotkań informacyjnych w sprawie Polskiego Ładu. A dopiero się rozpędzamy, dodał. Odpowiadając na pytanie o negocjacje z Porozumieniem w sprawie podatków, Czerwińska powiedziała, że rozmowy trwają, też w szerszym gronie. Jesteśmy przekonani, że poparcie dla rozwiązań Polskiego Ładu znajdziemy nie tylko w obozie Zjednoczonej Prawicy, ale także poza naszym klubem, poza naszym ugrupowaniem, podkreśliła. W środę rzeczniczka prasowa Porozumienia Jarosława Gowina Magdalena Sroka zaznaczyła, że tym, co dzieli w sprawie Polskiego Ładu, jest zaproponowana przez PiS 9% składka zdrowotna, której nie będzie można odliczyć od dochodów. Jest to faktyczny wzrost podatku, opłat dla prowadzących działalność gospodarczą i jest to główny punkt sporu między nami, powiedziała rzeczniczka Porozumienia w Polsat News. Zapewniła, że w dużej części Porozumienie popiera Polski Ład, ale, jak zaznaczyła, do końca będziemy walczyć, żeby klasę średnią, czyli małe i średnie przedsiębiorstwa uchronić przed tym drastycznym podniesieniem podatku. Na początku lipca odbył się kongres PiS, podczas którego Jarosław Kaczyński został wybrany na prezesa ugrupowania na kolejną kadencję. Wyłoniono także nową Radę Polityczną, która z kolei wybrała nowy skład Komitetu Politycznego PiS oraz wiceprezesów partii. Do dotychczasowego grona dołączył premier Mateusz Morawiecki. Do dotychczasowego składu komitetu wybrani zostali m.in. szef KPRM Michał Dworczyk, wicerzecznik PiS Radosław Fogiel, a także posłowie Joanna Borowiak, Barbara Bartuś oraz Marek Ast i Bartłomiej Wróblewski. W komitecie nie znalazła się część europosłów, którzy do tej pory w nim zasiadali, z wyjątkiem Beaty Szydło, Joachima Brudzińskiego, Tomasza Poręby oraz Karola Karskiego.